Natomiast była dziedzina, gdzie w tym okresie Związek Sowiecki odniósł spektakularny sukces. Tą dziedziną była produkcja rakiet i podbój kosmosu. 4 października 1957 roku pierwszy sowiecki Sputnik został wystrzelony. Chruszczow dowiedział się o tym na spotkaniu w Kijowie. Według relacji syna miał powiedzieć: Amerykanie ogłosili całemu światu, że szykują się do wystrzelenia satelity Ziemi. Ich satelita jest wielkości pomarańczy. Myśmy się nie chwalili, a teraz proszę. Mamy satelitę na orbicie i to nie małego, bo waży 80 kg. W styczniu następnego roku Chruszczow mówił: Związek Sowiecki prześcignął wiodący kraj kapitalistyczny Stany Zjednoczone na polu postępu naukowego i technicznego. W kwietniu tego roku dodał: to Stany Zjednoczone próbują teraz dogonić Związek Sowiecki. Oczywiście twierdzenie, że technologicznie Związek Sowiecki wyprzedził Stany Zjednoczone, było stwierdzeniem na wyrost, ale jest faktem, że w epoce Chruszczowa w dziedzinie podboju kosmosu, w dziedzinie rakiet Związek Sowiecki wyprzedzał często Stany Zjednoczone. Dawało to Chruszczowowi powody do radości, a było powodem zmartwienia dla Stanów Zjednoczonych, bo kwestia podboju kosmosu absorbowała wtedy uwagę opinii publicznej. I takie spektakularne sukcesy jak wystrzelenie pierwszego sztucznego satelity Ziemi, czy później wystrzelenie w kosmos pierwszego kosmonauty, były powodem radości dla obozu komunistycznego, a powodem pewnej zgryzoty dla Stanów Zjednoczonych. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.